Nowy asfalt w miejscowości Zasadne. Pierwsza warstwa, będzie druga, będzie lepiej. E, gmina Kamienica to kolejny podobny remont. W tamtym roku e, asfalt ściągaliśmy palcami. E, dzisiaj Wam pokażemy, że ciężko po nim iść, bo też się go zniszczy. Zobaczcie. To jest nowy asfalt. Polski Ład w wydaniu gminy Kamienica wygląda właśnie tak. Ciężkie miliony, które spłyną z pierwszym lepszym deszczem. Całość już spękana. Podejdziemy jeszcze kawałek. Zobaczcie. Tak. Piękne okolice. A tu możecie zobaczyć grubość tego asfaltu. Jakieś pytania?